Cześć, ja z moim kochanym piesiulkiem. Sobie leżymy. Nazywa się Candy. Pokażę wam piesek. Tu, chodź tu. Taki słodki. I po pierwsze to nie jest chłopak, to jest dziewczynka. Kindunia. Bo jakby to był chłopak, to bym nazwała go Kubuś. Nie wiem dlaczego. Po tamtym starym psu. Nie wiem, po prostu ładne imię. Albo... mm, Albo Strzała. Tak bym nazwała go Strzała. No i wpadajcie na mojego TikToka, Instagrama, Facebooka i pa.